Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Moi drodzy, na początek pewna historia. Umarła pewna kobieta, jej córka, mała dziewczynka, zapytała, gdzie jest mama? Odpowiedziano jej, w niebie. A gdzie jest niebo? Mogę tam pójść i ją zobaczyć? To pytanie wprawiło dorosłych w zakłopotanie. Na koniec powiedzieli, z pewnością, jeśli będziesz grzeczna, odwiedzisz mamę, ale nie teraz, nie ma pośpiechu. Czyż nie jest to sprzeczność? Z jednej strony wierzymy, że celem naszego życia jest niebo, a z drugiej bynajmniej nie śpieszymy się, aby tam się znaleźć. To tak jak powiedzielibyśmy uczniowi liceum, że celem jego nauki jest uzyskanie matury, ale radzilibyśmy mu, żeby za szybko nie zdawał tego końcowego egzaminu dojrzałości. Modlitwy liturgiczne napominają nas, abyśmy już od dziś mieszkali naszymi myślami w niebie. Jednak ciało i praca zatrzymują nas na ziemi. Udajemy się dzisiaj wraz z Jezusem i Jego uczniami na Górę Oliwną, która jest jednocześnie górą wniebowstąpienia. Pan Jezus kochał tę górę szczególnie, często na nią wchodząc. Z niej patrzył na święte miasto, na Jerozolimę i tu nauczał. Była to góra nie tylko jednak nauczania, co modlitwy. Potem stała się górą próby i wierności przed męką i śmiercią, a w końcu górą wniebowstąpienia. Według proroków ma to być także góra powrotu Pana na końcu czasów. Dzisiaj, drodzy, obchodzimy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Wielu spośród nas przy tej okazji być może stawia sobie pytania. Gdzie naprawdę jest niebo? Gdzie można Chrystusa dzisiaj spotkać? Gdzie można z Nim porozmawiać?
Przecież od tego spotkania zależy szczęście chrześcijanina. Jedni uważają, że niebo, do którego odszedł Chrystus, jest bardzo daleko między ziemią, na której żyjemy, a niebem, w którym On się znajduje. Jest wielka przepaść. Niebo i ziemia to dwie zupełnie różne, odległe od siebie rzeczywistości. W takiej sytuacji, chcąc się z Chrystusem spotkać, istnieją tylko dwie możliwości. Albo trzeba umrzeć, albo czekać, aż On po raz drugi przyjdzie na ziemię. My jako jeszcze pielgrzymi tej ziemi przeżywamy bardzo często bolesne rozdarcie. Z jednej strony tęsknimy za nawiązaniem kontaktu z Chrystusem, za ziemią obiecaną, za rzeczywistością, w której nie ma cierpienia, w której jest tylko i wyłącznie radość i szczęście, a z drugiej strony musimy być na ziemi, musimy zajmować się tym wszystkim, co składa się na nasze ludzkie, często skomplikowane życie. Wielu z nas traktuje pobyt na ziemi jako wygnanie, jako uciążliwe przejście i lekceważąco może patrzy na to wszystko, co się składa na doczesne życie. Trzeba jednak jasno powiedzieć, że jest to poważny błąd, bo Chrystus, odchodząc do nieba, wyraźnie powiedział: a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. On pozostał z nami i nie należy sądzić, że tu na ziemi nie można Go spotkać. On przestał się ukazywać, nie można Go dotknąć, nie można włożyć swojego palca w miejsce gwoździ, tak jak zrobił to święty Tomasz. Pan zrezygnował z tej formy obecności, dlatego że chciał być obecny dla tysięcy i milionów, a ta doczesna obecność była zarezerwowana tylko dla niewielu. Przestał się objawiać w formie widzialnej, ale pozostał z nami na zawsze. Moi drodzy, dzisiaj kierujemy nasz wzrok ku niebu. Jakże dramatyczne i beznadziejne byłoby nasze życie, życie człowieka, który by nie wierzył w niebo, dla którego wszystko kończy się z chwilą ostatniego tchnienia. Czy możliwe jest, abyśmy rodzili się tylko po to, aby żyć kilkadziesiąt lat, przychodzili na świat po to, by cierpieć, chorować, starzeć się, umierać, a wreszcie odejść w niebyt? Kruchość, ulotność i niedoskonałość naszego ziemskiego życia wręcz domaga się wiary w to, że za progiem śmierci jest jeszcze coś, raczej ktoś. Ktoś, kto na nas czeka, ktoś, kto za nami tęskni. Tam jest dom Ojca, w którym Bóg z rzeszą świętych na nas oczekuje.
Moi drodzy, ażeby do tego domu, który Bóg każdemu z nas, ufam, zarezerwował, w niebie dojść, to trzeba nam najpierw mądrze i godnie przeżyć życie na ziemi. Mamy, drodzy, niezawodnego przewodnika na tej drodze. Jest nim Jezus Chrystus. Wniebowstąpienie Chrystusa, które dzisiaj świętujemy, to wskazanie nam drogi do domu Ojca. Chrystus zaprasza nas do powrotu do naszego domu, tam skąd wyszliśmy. Ponadto wstępując do nieba, Chrystus nie opuszcza też swojego ludu, nas nie opuszcza. Wielokrotnie bowiem przed wniebowstąpieniem podkreślał: ja jestem z wami do końca czasów. Co więcej, wskazał również, po co idzie do Ojca. Idę przecież, aby wam przygotować miejsce. Ponadto warto również zwrócić uwagę i na ostatnie jego słowa przed wniebowstąpieniem. Idźcie i nauczajcie, dawajcie o mnie świadectwo. No właśnie, dawajcie świadectwo. Sławne, znane stało się stwierdzenie, powiedzenie papieża świętego Pawła VI. Dzisiejszy świat bardziej potrzebuje świadków niż nauczycieli. A jeżeli nauczycieli, to o tyle, o ile są świadkami. To szczera prawda. Stosunkowo łatwo jest, wiemy o tym dobrze, być nauczycielem, ale o wiele trudniej być świadkiem. Łatwo jest mówić, nauczać, ale pokazać życiem. Każdy z nas, myślę, ma z tym albo miewa trudności. Święty Augustyn napisał niegdyś takie słowa: nasz Pan wstępuje do nieba. Niech nasze serca wstąpią tam razem z Nim. Niech Chrystus, który wstąpił do nieba, pomoże także nam uczynić z naszego serca niebo. Pomoże nam odsunąć to wszystko, co jeszcze je zakrywa. Pomoże nam odkryć prawdziwe szczęście, które na nas czeka, które Bóg każdemu z nas, drodzy, przygotował. Obyśmy wszyscy kiedyś spotkali się w domu Ojca, czego wam, drodzy, i sobie życzę. Amen.